Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym takim odcinku z Gadki Szmatki na, w samochodzie. Znowu jadę na godzinę czternastą do pracy. Yy, I teraz takie przyszły mi przemyślenia takie pewne. Bo zauważyłem, że serwer ruszył, yy, jeżeli chodzi o, o farminga. I tak się zastanawiam, mówię, ostatnio była jakaś burda wczoraj, czyli e, dwudziestego ósmego marca, a my tutaj musiałem zapiąć się po całym, bo dziwnie to wyglądało, wyglądałem jak wampir z takimi dwoma e, tymi mm, kołnierzami. W każdym bądź razie e, ruszył. No i była jakaś burda, przychodzili ludzie, którzy po prostu nie chcieli grać, tylko trollować i po prostu mnie nie było, bo jestem jako jedyny administrator tego serwera. I teraz się tak zastanawiam, co tu zrobić, żeby takie rzeczy się nie trafiały, tak? No niby mogą do mnie pisać na Discordzie, wczoraj pisali, ale ja nie zauważyłem tego. I teraz chodzi o to, że no, po prostu nie chcę, żeby się ludzie denerwowali, że u mnie na serwerze jest burdel. I myślę wprowadzić jeszcze dwóch administratorów. Mam na oku dwóch e, ludzi, którzy po prostu grają na tym serwerze. Mm, muszę ich po prostu poznać trochę. Nie będę wymagał Bóg wie czego, tak samo będę karał, jeżeli ktoś będzie nadużywał władzy, bo administracja to tak zwana władza nad serwerem. Więc yy, tak stuprocentową administrację będę ja tworzył, a oni po prostu taką właśnie antytrollową. Że ktoś przyjdzie, będzie robił burdę, no to out. Ktoś przyjdzie, nie wiem, najgorzej to jest to, że ktoś chce na przykład dostać e, farmę, niszczy teren, e, jako kierownik niszczy teren i jest problem taki delikatny. Ale kurde, ten, nie wiem co to było. Ni to Passat, ni to Golf. Z przodu Golf, z tyłu Passat. Jak mi ktoś powie, co to jest za samochód, to nie pamiętam. Kolega takiego miał, tylko że chyba w kombi. No i teraz tak, ee, tak jak mówiłem, że dwóch administ-, ja z nimi tam na Discordzie się skontaktuję. E, podam im najwyżej hasło i będą mieli taką próbę do końca marca. Do niedzieli chyba, tak? Z pierwszym, e, pierwszym kwietnia będzie restart e, serwera, będziemy całkowicie od nowa wszystko zaczynać. I e, jeżeli oni zdadzą sobie tą próbę, zdają tą próbę, że no okej, mogę być administratorem i, i dam sobie radę z y, trollami, E, to no zostają, tak? No, zobaczymy, jak serwer będzie się rozwijał. Widzę, że bez modyfikacji dużo ludzi wchodzi, wychodzi, wchodzi, wychodzi. E, sporo ludzi zostaje, żeby sobie pograć. Tym bardziej, że wiedzą, że to jest serwer dedykowany, jak się dowiadują przynajmniej, że to jest serwer dedykowany, że to nie jest serwer ee, z, jak gdyby z save'a, z peceta. Czyli on jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę. I, ee, i możecie sobie grać dwadzieścia cztery godziny na dobę, nikt wam tam nie będzie specjalnie w tym przeszkadzał. Save'y chyba są robione co piętnaście minut, o ile się nie mylę. Takie serwerowe. Mogę w razie czego backupa zrobić. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Najważniejszą sprawą na serwerze jest ład i porządek. Jeżeli ktoś kupuje rzeczy w sklepie, to prosiłbym je, żeby je od razu zabrać na, do siebie na farmę, tak? Nie wiem, co tam, ja na przykład jeszcze nie mam nic ogarniętego. Nie chcę wam łapami machać, wystarczy, że kierownica się już kręci w ekranie. <laughs> Chodzi o to, że robi się burdel pod sklepem. Piszą mi, że burdel jest pod sklepem, żeby coś z tym zrobić. Najgorsze jest to, że jako administrator nie mogę tego złapać i przenieść na przykład w inne miejsce. Muszę wejść do każdego z osobna i jeżeli na przykład jeden ciągnik jest tego, a trzeci ciągnik jest tamtego, to muszę przepisywać, męczyć się cholernie, nie wiem. Powinni to zrobić, żeby administrator mógł mieć taką władzę, że złapie ciągnik, przeniesie w drugie miejsce. No, jest to normalne, że jeżeli robi się burdel, no to można wtedy, wtedy to wszystko ogarnąć. Ewentualnie wszystko można też zresetować do, do sklepu. No. Ale w sklepie znowu nie można nic kupować. W każdym bądź razie najważniejszą rzeczą jest, żeby na drogach nie zostawiać yy, maszyn, ciągników i w sklepie, żeby można było, żeby tam był ład i porządek. Jak macie na farmie, na własnych polach, to mnie już nie obchodzi. E, zrobię tak, że będzie, może być nawet osiem farm, bo nie zawsze gra osiem osób. Nie oszukujmy się. Na razie jest ośmioosobowy, jeżeli trzeba będzie, to i będzie szesnastoosobowy. Ale myślę, że nie będzie to wymagane, bo na razie sześć siedem osób gra, maksymalnie chyba grało sześć osób jednocześnie i fajnie się, powiem wam, fajnie się gra, jak jest dużo farm. Bo no inaczej się gra, no. Tym bardziej, że to mówię, jest serwer dedykowany, nie trzeba na nikogo czekać, żeby sobie z kimś pograć. Po prostu wchodzę, gram sobie swoje, ktoś wchodzi. Tak samo jest na Discordzie, jeżeli trzeba będzie, założę kilka więcej kanałów głosowych, będziemy dzisiaj mogli sobie rozmawiać, nie tylko pisać na, e, na farmingu, tylko, tylko też pisać, yy, rozmawiać na Discordzie. Poza tym w samochodzie już nic nie piszczy. Już żadnych ptoszków nie ma pod maską. Jaka pierdoła była, znalazłem ją. Sam ją znalazłem. I to sam ją zepsułem i sam ją znalazłem, więc tak to wygląda. Mamy sześć minut, nie wiem ile osób to będzie oglądać. Mam nadzieję, że e, materiał przy, przyjmie jutro. Jutro o godzinie dwudziestej jest Fame M M A, na które jadę. Mam już zestaw kibica dla Isamu, czyli mam już koszulkę Team Isamu. I tak to będzie wyglądać, że my sobie z kolegą, miał być z żoną, ale mówię, kurde, jak pojadę z żoną, to nie nagram żadnego materiału. Bo moja żona jest taka, że nie mogę przy niej za bardzo wyciągać telefonu, nagrywać. Nie mogę się bawić w youtubera przy niej. I ją to drażni. No i co zrobię? Więc zabieram dwóch kolegów. Znaczy jeden będzie kierowcą, bo ja mam zamiar e, może nie złoić się wódką, ale no napić się przy sobocie. Tym bardziej, że pierwszy raz będziemy się spotykać bez żon. To będzie ciekawe spotkanie. Nie będziemy mieli w końcu hamulców, ale zrobimy, wyhamujemy. Nie, nie to, że zarąbiemy się i wrócimy jak zwłoki do domu. Tylko normalnie sobie pojedziemy e, do domu grzecznie. Pijemy może troszeczkę i będziemy grzecznie wracać do domu. E, mam nadzieję, że mówię, no chcę jakiś taki materiał nagrać, że jak to wygląda e, z mojej perspektywy, tak? Nie to, że chcę nagrać jakieś walki, chcę to rzucać jako e, walki wieczoru, czy, czy, czy jakieś inne pierdoły, tylko po prostu mm, z mojej perspektywy to wszystko będzie widziane. Co jeszcze mogę wam powiedzieć na, tak na zakończenie? Mówię, no zapraszam do gry na serwerze dedykowanym Farming Simulator z nazwie sZaRkiYoutube. Na dole w opisie będziecie mieli e, link do Discorda, link do, e, do Discorda, do i do czego? No, no wiecie, do farminga. Nie będę tego ciął, bo to jest taki materiał szybko nagrywany. Ja zaraz <clears throat> wpiszę jakiś tytuł ładny i ja to wrzucam w całości, nie mam jak tego pociąć w telefonie. Pan z ziemniakami stoi przy drodze już. Ciekawe, młode już może ma. Bo już widziałem ziemniaki pod folią leżą. Dobra. To ja bardzo miło się z wami żegnam. I zapraszam was na serwer i na live'y, które będą może troszeczkę bardziej często, bo tysiąc pięćset subskrypcji muszę osiągnąć do maja, inaczej żona każe mi skasować kanał. <laughs> A jest to dla mnie ciężkie, bo yy, lubię to. Lubię to robić i to by było takie coś jak, yy, nie wiem, ktoś ma hobby yy, Swój ulubiony, marzo-, wymarzony samochód, który stoi w stodole i tam sobie go dłubie, dłubie i całe życie będzie go dłubał, ale może go nigdy nawet nie skończy. A tak samo jest ze mną. No, ja próbuję, próbuję, próbuję i nagle będę musiał, nie wiem, na przykład tak jak ten facet będzie musiał sprzedać ten samochód, bo stoi złom i żona psioczy, że yy, zagradza miejsce. Tak samo ja mam z yy, graniem i, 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 i z YouTube'em. Dobra, na razie, dzięki, cześć.